Główny inżynier Polskiego Radia Rzeszów.
Dzień dobry.
Inżynier, powiem wyraźnie. I Adam Głaczyński.
Dzień dobry.
Dziennikarz redakcji publicystyki i kultury. Państwu nie muszę pewnie przedstawiać Adama, bo audycji robi mnóstwo i to przez wiele, wiele lat. No właśnie, to zastanawiam się, zacznijmy od Adama. Adamie, miłość...
Chcesz mnie zapytać o początek?
Tak, o miłość do radia. Kiedy się zaczęła?
To nawet ja już tego nie pamiętam, bo to jest 35 lat w tym roku.
A ktoś pisze książkę o tym?
Mam nadzieję, że nie. Ja zacząłem swoją pracę w radiu w 1990 roku. 35 lat. Jak myślę o tym dzisiaj, to nie mogę uwierzyć.
Mhm.
To było moje pierwsze zajęcie po studiach. Ja w ogóle znalazłem się w Rzeszowie za sprawą mojej żony, która jest rzeszowianką, bo ja jestem sądeczaninem. I jakoś tak to się wszystko poukładało, że jak skończyliśmy studia, no to postanowiliśmy zamieszkać w Rzeszowie. Ja się zastanawiałem długo, co ja mogę w Rzeszowie robić, bo bardziej chciałem być filmowcem i myślałem o Łodzi. I tam jakoś widziałem swoje miejsce i nagle Rzeszów. I ktoś powiedział, słuchaj, w Rzeszowie jest radio. Może radio by cię zainteresowało. No i rzeczywiście trafiłem do radia. Potem odbył się konkurs. Tłumy ludzi chciały pracować w radiu. Tutaj na naszym okrąglaku, jak mówimy, i na dolnym holu nie mieścili się kandydaci na dziennikarzy. Takie zainteresowanie pracą w radiu, pracą dziennikarską wtedy było. Rok 1990. Coś niesamowitego.
Coś niesamowitego, ale ten film, teatr, sztuka, to wszystko z tobą zostało.
No to zostało, tak, absolutnie to zostało. No i jeszcze do tego wszystkiego potem poszerzyło się o inne dziedziny. Ja przecież przez wiele, wiele lat zajmowałem się także publicystyką, polityką, całą masą zagadnień, które wydawały mi się jakieś obce. Jakoś w tym się odnalazłem. No i tak jakoś to pobiegło wszystko.
No właśnie, mówi się, że dziennikarze, czasami spotykam się z takimi głosami, że dziennikarze wiedzą wszystko, no bo przecież rozmawiacie na różne tematy. Ja czasami to wyprostowuję, bo my interesujemy się pewnymi dziedzinami.
Ale jeżeli pozwolisz, to opowiem anegdotę. Kiedyś odebrałem telefon od słuchaczki, która zapytała mnie, proszę pana, o której odjeżdża pociąg do Dębicy? Ja mówię, nie wiem. Jak to pan nie wie? Przecież pan pracuje w radiu. Wy wiecie wszystko. Ja mówię, proszę pani, jeżeli pani pozwoli, to zadzwonię na informację i zapytam, ale nie potrafię powiedzieć, o której odjeżdża pociąg do Dębicy.
Oj, tak. Czyli czwarta władza to rzeczywiście jest fakt, bo tak się mówi o mediach, w tym oczywiście o radiu. Teraz o rewolucji cyfrowej może porozmawiajmy, bo jest z nami główny inżynier Polskiego Radia Rzeszów, a parę chwil temu prezes Jakub Osika mówił o tym, że my się niczego nie boimy i stajemy przed nowymi wyzwaniami, więc teraz tym wyzwaniem stało się to, żeby połączyć to, co słychać, z tym, co widać. Czy to jest komuś, czy to jest naszym najwierniejszym słuchaczom potrzebne? Jak sądzicie?
Żeby widzieć.
Wiesz, ja pracowałem przez 15 lat w telewizji i myślę sobie, że telewizji nie dopędzimy, że to jest zupełnie inne medium. Z drugiej strony mam też taką wielką wiarę, że radio, no właśnie przez swoją intymność, przez mówienie, kierowanie słowa bardzo, powiedziałbym, celowanego, ma niepowtarzalność swoją. Oczywiście, że dzisiaj wszystko jest obrazkiem i wszystko jest, powiedziałbym, kwestią oczu. No więc na pewno musimy korzystać z nowych mediów, na pewno musimy informować, reklamować, promować także w takiej formie. Ale sądzę, że jednak pozostanie przy słowie, pozostanie przy jakiejś intymności to jest największa wartość radia.
Tak, ale też powiedzmy szczerze, że myślę, że też potwierdzisz to, Adamie, że czasami w tych poprzednich latach, kiedy my jeszcze zaczynaliśmy tę pracę w radiu, przez te wiele lat, kiedy takich możliwości technicznych nie było, żeby pokazywać, żeby filmować, to mieliśmy niejednokrotnie takie poczucie, że szkoda, bo taka sytuacja, taki niezwykły rozmówca, taka sceneria
To prawda, rzeczywiście.
i właściwie to zostawało tylko w dźwięku. No to teraz mamy również obraz i tutaj człowiek, który odpowiedzialny jest między innymi oczywiście z całą ekipą swoich ludzi, mówiąc kolokwialnie, za te zmiany. Jacku, to jest trudne.
Trudne. Z jednej strony trochę tak, jak Adam już powiedział, ścigać z telewizją raczej się nie będziemy i też będziemy pokazywać bardziej tą radiową część, tą naszą radiową część, bo też tak jak tutaj trochę taka telewizja radiowa, tutaj troszeczkę taki kamyczek do ogródka naszych ludzi odpowiedzialnych za nowe media, inne rzeczy, którzy tam cały czas strofują nas, albo tutaj właśnie ten ogromny filtr przed moją twarzą zasłania
Taka telewizja radiowa, to może jest nawet nowe pojęcie, czemu nie?
A i przed chwilą właśnie poprawiałeś, tak.
obraz z kamery, przed chwilą go poprawiałem, ten mikrofon, który gdzieś tam im zasłania obraz, ale wydaje mi się, że to jest właśnie ten nasz atut. My nie będziemy ścigać się z telewizją, nie będziemy pokazywać tego, co telewizja, my pokażmy to, co jest tutaj w radiu, tą naszą taką inną stroną, mocną pewnie.
No i jakby grajmy też tą scenografią naszą, niepowtarzalną.
Tak, niepowtarzalną.
To jest studio emisyjne. Tutaj nie będzie każdego dnia nowej scenografii. To jest to samo miejsce, tak? Zmieniają się nasi rozmówcy, zmieniają się emocje, zmieniają się myśli, ale miejsce jest to samo. Niech ono się kojarzy właśnie z Polskim Radio Rzeszów.
Oczywiście też zapraszamy naszych słuchaczy do wypraw poza studio, ale to już jest kwestia tej naszej pracy poza studiem, poza radiem, wyjazdy w teren, co bardzo przecież lubimy spotykać się z ludźmi, więc rzeczywiście radiowo-telewizyjnie zaczęliśmy po trosze działać, ale radio w tym wszystkim cały czas jest.
Absolutnie jest najważniejsze.
Dźwięk, głos.
Proszę zobaczcie, jak radio zupełnie dobrze przeszło pewną ewolucję, która nastąpiła, prawda? Jaki kłopot mają gazety? Jaki kłopot ma także telewizja?
Radio jakoś się obroniło. Także przez to, że formuła podcastów rozbudowała się niebywale, że to radio na życzenie jest w tej chwili tak popularne. I nieprawdą jest, że nie słucha się długich audycji, długich wywodów. Dla mnie jedyne kryterium to to, by to słowo było mądre, interesujące, ciekawe, by rozmówcy byli interesujący, by dziennikarz był przygotowany. To jest istotne. I mam wiarę, że takiego słowa chce się słuchać.
No właśnie i tutaj jest to, że dajemy słuchaczom wybór. Mogą Państwo nas słuchać, tylko słuchać. Mogą włączyć podcast, czyli zapisy naszych audycji, które zamieszczamy na stronie internetowej, ale mogą nas też Państwo oglądać w danej chwili, tak jak w tym momencie. Tutaj jest kamera, zdaje się dwie kamery, tak Jacku?
Dwie kamery.
Dwie kamery, które dają ujęcia z dwóch różnych perspektyw, więc możemy pozdrowić naszych słuchaczy. Ale mogą też Państwo więc oglądać na żywo, mogą Państwo potem sobie włączyć i pooglądać na kanale YouTube radiowym, więc dajemy ten wybór, to jest fantastyczne.
Mhm.
Ktoś dzwoni?
No, ja jestem umówiony na rozmowę, więc pewnie mój rozmówca się niepokoi, gdzie jestem.
<laughs> No właśnie, tak to wygląda, proszę Państwa. Ja też tutaj widziałam, że ja sobie zerknę szybciutko, przepraszam, właściwie nie powinno się w towarzystwie, ale no tak. Też moja rozmówczyni, która dzisiaj będzie czekać na mnie po 12 już dzwoni.
Takie życie radiowe.
Takie życie radiowe. Bardzo Wam dziękuję za wizytę w
Dziękujemy ci bardzo.
Dziękujemy.
studiu.
Dziękujemy państwu.
Adam Głaczyński, dziennikarz Polskiego Radia Rzeszów i Jacek Kędzierski, główny inżynier. No to do pracy.
Dziękujemy. Do pracy.
Dziękujemy.